Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Premierze, zabieracie pieniądze pacjentom. Jeśli minister finansów ma wolno leżące 6 miliardów, to ja panu powiem, na co można to przeznaczyć. Na nadwykonania, na to, co już szpitale, przychodnie zrealizowały. Mieliśmy przedwczoraj komisję, na której były pielęgniarki opieki długoterminowej. To są kobiety, które ciężko pracują, żeby nasi bliscy mieli opiekę. I one się dowiedziały, że za wszystkie swoje nadwykonania dostaną 50%. Będą musiały pozamykać swoje biznesy, bo nie dajecie im pieniędzy za to, co już zrobiły. One nie mogą powiedzieć, że nie, nie pomogą, kiedy przychodzi do nich 40-letnia kobieta i mówi im, że mąż po udarze będzie przywieziony do domu ze szpitala. Takim ludziom chcecie zabrać pieniądze. To ich pozbawiacie pieniędzy. Zarówno jeśli chodzi o zabiegi w szpitalach. Już teraz wiemy, że szpitale przekładają zabiegi i operacje. Już teraz ludzie mają problem z dostaniem się na badania. To jest wasza odpowiedzialność. Jeśli nie odrzucicie tej ustawy, bierzecie odpowiedzialność za to, co się dzieje w systemie ochrony zdrowia.
Przystępujemy.